Ćwiczenie siódme. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejne dwa akordy i powtarzamy akordy z poprzednich zajęć. Uproszczony G-dur. Zaczynamy jodełkować od struny czwartej i e-moll też czwarta. Jak zauważyliście, akord e-moll został przeze mnie zagrany różnie, mianowicie raz zagrałem palcem drugim i trzecim, następnie pierwszym i drugim. Można też zagrać trzecim i czwartym. Na razie grajmy jak nam jest wygodnie. Początkujący grają tymi palcami, ale proponuję spróbować też tymi. Później przesuwając kolejno palce, przyda nam się to do akordów barowych, ale o tym później. Pełny G-dur ze struną szóstą. A dzisiaj akord C-dur i A-moll. Mianowicie ustawiamy palec pierwszy, próg pierwszy, struna druga, palec drugi, próg drugi, struna czwarta i palec trzeci, struna piąta, próg trzeci. I odołkujemy od struny piątej. I akord A-moll. A-moll wygląda podobnie jak C-dur, tylko przesuwamy palec trzeci pod palec drugi, czyli na strunie trzeciej próg drugi i też ze struną piątą jodełkujemy. Połączmy to. C-dur, A-moll, C-dur, A-moll.